Nowa Lewica to z jednej strony prawa człowieka, prawa kobiet, prawa mniejszości, ale to także, a może nawet przede wszystkim, biorąc pod uwagę, w jakich czasach i kontekście funkcjonujemy, to prawa każdego człowieka do godnej pracy, godnej pensji, stabilnych warunków zatrudnienia. To prawo do ochrony zdrowia, naprawdę bezpłatnej, takiej, na którą nie trzeba czekać miesiącami, żeby dostać się do specjalisty. To czyste powietrze, zielona energia, możliwość oddechu pełną piersią, zarówno w sensie dosłownym, jak i metaforycznym, pełnią wolności obywatelskich, ale także bezpieczeństwa socjalnego.
Lewica jest po to, żeby Polakom żyło się lepiej, żeby pokazać, że inna polityka, inne możliwości i inne możliwości po pandemii, te, które pokazuje PiS, są możliwe. Zrobimy to, odzyskamy poparcie i w przyszłych wyborach będziemy współrządzić.
Dla lewicy powinien przede wszystkim być najważniejszy człowiek i perspektywa ludzka, zadbanie o człowieka, więc to, że u nas, że akcentujemy troskę i wsparcie, jest dla mnie szalenie istotne. No i usługi publiczne, czyli nasz pomysł na zdrowie i nasz pomysł na edukację. Ludzie muszą mieć elementarne poczucie bezpieczeństwa i myślę, że to jest dla Polaków w tej chwili najważniejsze.
Praca, edukacja, klimat. To są nowe wartości lewicy, które będziemy na sztandarach przez trzy lata nieśli. I jestem przekonany, że to jest droga do sukcesu wyborczego w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Trzy filary: ekonomia, sprawy społeczne i wolność obywatelska.
Pan mnie się marzy Polska z poziomem życia mieszkańców takim jak na przykład w Niemczech za najbliższych kilka, kilkanaście lat.
Współpraca, szacunek, odpowiedzialność za środowisko, europejskość i troska. W ten sposób pokazujemy, jaka ma być Polska, jakie wartości mają przyświecać jej zmianie. No myślę, że to jest bardzo poważna i dobra oferta. No w ogóle wierzymy w to, że opozycja, partia opozycyjna musi mieć program. Bez, pro, bez programu nie odsuniemy PiSu od władzy.
Nowa Lewica to e, ugrupowanie walczące o klimat, to e, ugrupowanie walczące o poprawę funkcjonowania służby zdrowia, to e, przede wszystkim ugrupowanie walczące o świeckość państwa, to ugrupowanie walczące o współpracę i e, Polskę obywatelską, w której władza centralna przekazuje część swoich uprawnień do samorządów oraz organizacji obywatelskich. To ugrupowanie nowoczesne, uśmiechnięte, e, przyjazne, współpracujące z ludźmi.
Moim zdaniem należy postawić na współpracę z organizacjami pozarządowymi, ale przede wszystkim ze związkami zawodowymi, bo to jest prawdziwe serce lewicy, serce socjaldemokracji oraz wyjść do ludzi. To brzmi banalnie, ale zbyt często skupiamy się na telewizyjnych setkach, liczymy na to, że liberalne media powiedzą coś o nas dobrze. Nie jesteśmy pupilami liberalnych mediów, dlatego musimy działać bezpośrednio, wśród ludzi na dole, od najmniejszego powiatu wyżej i tylko tak możemy wygrać.
Musimy stworzyć nowoczesne polskie społeczeństwo, e, zająć się wszystkimi takimi procesami, począwszy od tego, redefiniować podatki, redefiniować pracę, redefiniować, yy, zdefiniować sztuczną inteligencję, redefiniować wszystkie cele, redefiniować na przykład yy, wzrost gospodarczy, bo dość już wzrostu gospodarczego, dość już liczonego w P K B, gdzie liczy się tylko sprzedaż, który prowadzi do głupiej konsumpcji. Dość głupiej konsumpcji, odpowiedzialna konsumpcja, dobre, godne życie.
A jeżeli byłoby jedno hasło, które wyborcy, wyborczynie Lewicy powinni zapamiętać z dzisiejszej konwencji, z czym powinni pójść do domu, co to powinno być?
Łączy nas Polska.